Witajcie, z tej strony kanthall Indie po polsku. Dzisiaj chciałbym wam przedstawić Giana Sisters The Twisted Dreams. Jest to remake The Giana Sisters z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego siódmego roku. Po dwudziestu pięciu latach od wydania oryginału w nowej oprawie gra trafia do nowego pokolenia graczy, które nie miało okazji zagrać w tą grę wcześniej, gdy miała czasy swojej świetności. Giana Sisters to platformówka z interesującym gameplayem. Grę stworzyło studio Black Forest Games. Wcielamy się tutaj w Gianę, która jest zagubiona w krainie snów, a otaczający ją świat ma dwoistą naturę. W dowolnym momencie możemy zmienić kształt i wygląd krajobrazu, a nawet głównej bohaterki. W świecie koloru Giana jest nieposłuszną nastolatką. Podczas przebywania w koszmarze zamienia się w grzeczną dziewczynkę. W różnych światach ma różne moce i dzięki temu musimy pokonywać sobie zagadki logiczne. Te dwa światy mocno się przenikają i dzięki temu możemy sobie przechodzić w pewne miejsca w drugim świecie, w które nie możemy w pierwszym świecie przejść. Zbieramy sobie po drodze kryształy i dzięki temu możemy sobie później odblokowywać pewne elementy w galerii. Jak widzicie, tutaj mamy dwie bohaterki i one wpadają w sen. Zostają porwane. Jedna weszła, no i druga oczywiście musi za nią podążyć, żeby ją uratować. Ja już kilka poziomów przeszedłem sobie, żeby zobaczyć, jak się gra w grę, czy wszystko pięknie działa i trochę się rozegrać, żeby nie szło mi jakoś zbyt cienko. Dlatego też chciałbym wam mimo wszystko pokazać od pierwszego poziomu, żebyście nie mieli tutaj zbyt dużo zaspoilowane i żebyście mogli sobie spokojnie sami na własną rękę spróbować tej produkcji, bo oczywiście gorąco ją polecam naprawdę. Wcześniej nie miałem do czynienia z tą grą, nie miałem okazji zagrać w, w oryginał niestety, ponieważ jestem zbyt młody, żeby pamiętać tę grę. Ale powiem wam szczerze, że naprawdę mechanika broni się i to jest świetny pomysł na rozgrywkę. Zamiana pomiędzy tymi dwoma światami, które są od siebie zupełnie inne. No i tutaj mamy smoka, który pożera jakąś dziewczynkę z zielonymi włosami.
No i niestety biedna mała dziewczynka zginie w wielkim brzuchu. Smok odleciał. No i teraz zobaczcie, my możemy przemieniać sobie tutaj pomiędzy dwoma światami. Pa- popatrzcie, jak to wszystko niesamowicie przyjemnie, płynnie się przemienia. I dzięki temu... O, ja sobie tutaj zejdę jeszcze na dół, zbiorę te kryształy. Dzięki temu możemy sobie pokonywać te zagadki tutaj. Są one co prawda takie dość proste, ale elementy zręcznościowe potrafią napsuć krwi i naprawdę w późniejszych etapach zaczyna się trochę skomplikowana zabawa. Zobaczcie, tutaj w tym kraj, w tej krainie koszmaru ta muzyka jest taka trochę stonowana i tak jakby smutna, a podczas gdy jesteśmy w tym kolorowym świecie, są to takie rockowe brzmienia i Giana jest taką typową rockmanką. Pełne ilości kryształów na mojej drodze oczywiście. Tutaj element taki, w którym gdybym spadł, takie miejsce, do którego jak spadnę, to umieram. Niestety też są takie miejsca i nie da się tego uniknąć. Czasem jeżeli spadniemy, no to trzeba będzie zaczynać sobie zupełnie od danego checkpointa. No i pięknie. Ja sobie tutaj pozbieram te kryształy do końca. Jeszcze mi tutaj zostały niebieskie. I zobaczcie, moja bohaterka może sobie latać. I dzięki temu dostaje się na dalsze półki, do takich, których by nie mogła doskoczyć. A tutaj dzięki kolejnej umiejętności może rozwalać bloczki. I też dzięki tej umiejętności może wyskakiwać wyżej, ponieważ ta umiejętność daje jej takie ogromne wybicie się do góry. Zamieniamy sobie wszystko pięknie, pięknie. Kolejny kryształ, jak widzicie, są dwa kolory, nawet trzy. Niebieski, czerwony i żółty. No i czy ja tutaj mogę to zebrać? Oczywiście, że tak. Tutaj też kolejne. Bardzo, bardzo dużo tutaj czeka na nas takich miejsc, w których te kryształy są poukrywane. No i tutaj dzięki temu mogę sobie zakończyć w tej wieżyczce trzysta dziewięćdziesiąt dwa kryształy na trzysta dziewięćdziesiąt dwa zebrane, także pełna ilość, pięć gwiazdek i mogę kontynuować. Genialnie. Naprawdę bardzo dobrze się w tym momencie udało. Zobaczmy poziom numer dwa.
No i tutaj oczywiście zmiana otoczenia. I trzeba będzie pokonać sobie tutaj przeciwników, bo w tym poziomie jest już ich trochę więcej. Ja będę musiał sobie użyć tej umiejętności, podczas której moja bohaterka lata i zobaczcie, dzięki temu mogłem sobie, mogłem sobie pozbierać te kryształy. Muszę uniknąć przeciwnika, oczywiście mogę ich likwidować. Oczywiście to jest tak samo jak w Mario. Wystarczy, że skoczę im na głowę i dzięki temu po potwory znikają z mojego pola widzenia, znikają z planszy. Niestety sobie tutaj nie wyskoczyłem tak jak należy i muszę spróbować jeszcze raz. Hmm. Czyżby tak? O, niestety nie udało się. O, tak będzie idealnie. Tutaj zmieniłem sobie podczas lotu oczywiście ten świat. I genialnie naprawdę tutaj jeszcze tylko trochę kryształów pozbierać. I pora uniknąć tych wrogów. O, prawie, prawie mnie dosięgnął. Rozwalę sobie te kamienie, te cegły i zbieram kryształy. Jak widzicie, tutaj są takie porady, jak to zrobić. I tutaj moja bohaterka pierwszy raz będzie musiała do góry dostać się tylko jako taka ognista kula. Oczywiście ja w tym trybie ognistej kuli mogę niszczyć przeciwników. I tutaj, no niestety utopiłem się w wodzie, ale mimo tego moja bohaterka zebrała sobie te kryształy, które tam były. Są one zaliczone do ogólnego rachunku na sam koniec poziomu. Świetnie, świetnie. Przeskoczyłem sobie tą windę i teraz muszę sobie jeszcze zebrać trochę kryształów. Bardzo fajnie wygląda tutaj likwidowanie tych elementów, likwidowanie tych cegieł. Dobra animacja. Dwa te kurczaki. Niestety nie dało się wskoczyć w dwa naraz, dlatego też każdy musiał zginąć pojedynczo. Oczywiście nie jest to jakaś niesamowicie krwawa gra, dlatego też mogę ją z czystym sumieniem polecić, jeżeli macie w domu dzieci i one lubią grać w platformówki. Naprawdę nie będziecie zawiedzeni, a spędzą one przy tej grze trochę dobrego czasu. Oczywiście jeżeli będziecie w stanie im pomóc, ponieważ gra do łatwych nie należy.
Kolejny kurczak zginął. I tutaj jeszcze kilka kryształów. Na dole z prawej i lewej strony. O, pięknie. Jeszcze tam mi został jeden, którego wcześniej nie zauważyłem. Genialnie. I pora jeszcze tutaj na te kryształy. Czy u góry jeszcze mi coś zostało? Oczywiście, że tak. Tutaj zobaczcie, ile żółtych. Tak wysoko niestety, ale o, prawie, prawie mnie dosięgnął ten przeciwnik. I pięknie. Jeszcze chyba tam tylko trochę z prawej. I mogę sobie iść dalej. No niestety jeszcze tutaj te czerwone. Nie wiem zupełnie, jak sobie wskakiwać na te niższe platformy. Wydaje mi się, że nie ma tutaj takiej opcji. Dlatego też muszę za każdym razem sobie obchodzić te platformy i dostawać się do tych miejsc na piechotę. Tutaj mam taki duży, duży kryształ. Dzięki niemu zostają odblokowywane pewne rzeczy w mojej galerii. Są to obrazki twórców, którzy wzorowali się na nich, aby stworzyć nam elementy rozgrywki. Dlaczego ja nie mogę... O, tak, pięknie. Muszę podskoczyć i dopiero teraz zrobić sobie tą zamianę w ognistą kulę. Niestety tutaj jest znowu takie miejsce, które mnie uśmierca. Pięknie. Żółte kryształy zebrane. I tutaj jeszcze kilka. I jestem w domu. W tym poziomie zebrałem sobie tylko dwieście pięćdziesiąt dwa kryształy, także jeszcze pięćdziesiąt zostało. I dwa razy śmierć. Moi drodzy, tak wygląda rozgrywka w grze The Giana Sisters Twisted Dreams. Jest to naprawdę bardzo dobra gra. Serdecznie wam ją polecam, jeżeli uwielbiacie gry platformowe. Na pewno się nie zawiedziecie. Dzisiaj dziękuję za uwagę, pozdrawiam, cześć!